Szanowni Państwo, Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin jest odpowiedzią na coraz bardziej widoczne w przestrzeni publicznej spychanie chrześcijan na margines, na lekceważenie, ośmieszanie, a nawet zwalczanie wartości chrześcijańskich. Dlatego chcemy to zmienić poprzez bardziej aktywny udział chrześcijan w życiu politycznym.
Co stanowi zagrożenie, bo wiemy, co robili na Zachodzie, na Wyspach Greckich. Nie przybywają w celach pokojowych, również na Litwę. Co wyprawiali w kolonii, jakie zagrożenie stanowili dla tamtejszych mieszkańców.
Podsuwamy się tak.
Zatrzymamy ten proceder, ochronimy naszą kulturę i obronimy nasze święte miejsca.